Dzień dobry, Michał Michalak, zapraszam na weekendowy przegląd wydarzeń kulturalnych. szóstego lutego w Centrum Teatru Muzyki i Tańca odbędzie się poranek muzyczny, Karnawał tańczy i śpiewa. W niedzielę szóstego lutego także w Centrum Teatru Muzyki i Tańca będą miały miejsce warsztaty z autorem książki Brud – cuchnąca historia higieny Piotrem Sochą. jedenastego lutego w hotelu Rondo odbędzie się koncert skrzypcowy Basi Kawy. Dąbrowickie Centrum Kultury zaprasza na kurs szycia dla początkujących. Zajęcia będą się odbywać w środy w godzinach szesnasta trzydzieści osiemnasta trzydzieści. Całkowity koszt kursu, czyli trzech spotkań, wynosi sto złotych. trzeciego lutego o godzinie osiemnastej w pawilonie muzealno-wystawienniczym na Placu Wolności rozpocznie się czwarty festiwal na faktach i będzie on trwał do szóstego lutego. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.